Robert Lewandowski w ogniu krytyki.
1, tak? Ligowy.
1, 5 punktów.
Chciałem wam powiedzieć, że tu wygrała na Majorce Lewandowski 90 minut na ławce rezerwowych. Wreszcie jak grał, Barcelona nie wygrała meczu, które Barcelona przegrywała, czy też no poza San Sebastian, czy to gdzieś tam Lewandowski strzelał bramki. Ale jak Lewandowskiego nie było, to Barcelona wygrała na Majorce przekonująco.
Może zaraz się znów zaczną takie naciski, odejdź, przyjmij i tak dalej.
Ale w tym sezonie, gdy zmarnował sytuację i faktycznie po raz pierwszy pewnie można powiedzieć, że w przeciwieństwie do tego, jak to wyglądało w pierwszej części sezonu, że gdzie Robert Lewandowski potrafił Barcelonie w pojedynkę mecze wygrywać, no teraz Robert Lewandowski za sprawą swojej nieskuteczności ten mecz przegrał.
Nie, to nie jest żart. Fala hejtu spada na Roberta Lewandowskiego po ostatnich meczach Barcelony. Wiemy, że Robert zagrał słaby mecz z Leganes, był najsłabszy na boisku według SofaScore, czyli tych współczynników.